Tutaj jest, tutaj jest Warhammer,
No ja wystawię sobie tutaj oddział sojuszników. No i już do końca możecie wystawić, bo mi już nic nie zostało. No i pająki. Pająki są bardzo... No, kto wyrzuci więcej, ten zaczyna. No ja wyrzuciłam więcej, czyli sobie zacznę. I teraz tak, każda tura dzieli się na fazy. Mamy fazę ruchu, następnie fazę magii, potem fazę strzelania i fazę walki wręcz. Z tym, że żeby jakiś okej, nie udało się, musiałeś wyrzucić sześć albo mniej, żeby zostali. Czyli oni będą teraz uciekać na trzech kościach, ponieważ to jest kawaleria, są szybsi. Więc tyle, ile wyrzucisz na trzech kościach w sumie. Eee, Okej, to jest dziesięć cali. No i niestety ten oddział.
Słuchamy.
Dobra. Ja sobie pójdę tymi dwoma oddziałami. I teraz przechodzę od razu do fazy strzelania. Yy, strzelą sobie krasnoludzcy yy, strzelcy do pająków. Mają zasięg strzału yy, dwa razy. I teraz od czwórek będę ranić. No, dwa razy.